Już ci to rok blisko. Czytałem w odwieczerz te listy, sonety. Owo stań się, słowa w gorejącej duszy. Owo jak się rysuje kształt, jaki jest jego zaczątek, pierwszych rzeźbiarskich rysów dzieło. Sonety, pieśni wiosny, wiosny roku tragicznego, pieśni ufne we wigilię strasznych dni.
Niekiedy myślisz sobie, że świat jest szarobury, niechętnym patrzysz wzrokiem na mury i na chmury. Bo kiedy nosisz w sercu najmniejszą nawet zadrę, powieje wszystko wokół i pejzaż traci barwę. Otwórz oczy szeroko i patrz, jak ciekawy otacza cię świat. Krajobrazy, ojczyste barwy, sercu najbliższe to, co było, co będzie, co jest. Otwórz oczy szeroko i patrz.
W tłumie zawsze łatwiej i wygodniej. Inni jedzą kołacz bez pracy, ty też. Inni bezczelnie unikają trudu i ciężaru pracy, ty też. Razem z innymi szukasz łatwej przyjaźni, łatwej miłości, łatwej nauki, tylko łatwej pracy, łatwej wiary. Ale przypatrz się tym innym, czy są szczęśliwi, wielcy, nieprzeciętni?
Czyżby żmija miała rację, mówiąc, że wśród ludzi jest się także samotnym?
Halo? Jak nie będziesz chciał kupić, to go trochę przyciśnij.
Witaj! Czy zostaniesz moim przyjacielem?
Nie mam... Zaraz wleję. Nie mam czasu na takie dyrdymały. W mojej pracy nie ma takiego słowa. Co się za jeden, chłopcze?
Zostaniesz moim przyjacielem?
Nie mam czasu na takie dyrdymały. Możesz zostać na przykład moim wspólnikiem.
Wspólnik? A co to takiego?
To taka osoba, która ze mną pracuje i dzieli się zyskami.
Zyski? A co to jest?
To są pieniądze, jakie zarabiam dzięki mojej ciężkiej pracy.
Pieniądze? A czym one są?
To najważniejsza rzecz na świecie.
Ważniejsze od przyjaźni? Chyba niemożliwe.
Oczywiście. Teraz idź już sobie. Nie mam
Złap mnie za rękę, na koniec mapy zabierz mnie. Przynieś mi tęczę, ja z tobą znowu latać chcę. I poruszamy znów powietrze, gdy razem rozpędzamy się. Dotykiem zaginamy przestrzeń, bardzo chcemy, siebie mamy, więc w tym całym zwariowaniu sens i w całym tym szaleństwie dobrze wiem, nie zatrzyma nas już nic. Umiarkowany wietrze, gdy słońce sięga naszych ciał, myśli czyste jak powietrze i trochę wolniej płynie czas. Wracam dobrze znaną drogą, choć nie do takich samych miejsc, bo wszystko się zmienia, bo wciąż Panta Rhei. Gdzieś na starych zdjęciach szukamy się znów, a losu koleje przywiozły nas tu. Nie wszystko po myśli toczyło się, wiem, i śnimy o przyszłości sen. Prędzej czy później to wszystko wróci, to, co tak nagle wypadło nam z rąk.
W imieniu uczniów, nauczycieli Gimnazjum nr 2 oraz Rady Osiedla nr 2 Stare Miasto chciałabym wszystkim podziękować za przybycie. Mamy nadzieję, że nasz występ podobał się Państwu. Serdeczne podziękowania kieruję do pana Stefana Marszałka za to, że swoją obecnością uświetnił dzisiejszą uroczystość. Proszę o zabranie głosu przez pana Stefana Marszałka.
Słuchając i notując wspomnienia pionierów ziemi polickiej, miałem na względzie dokumentowanie losów tych, co przeszli daleką i trudną drogę w budowaniu swojej przyszłości w nowym, nieznanym miejscu. Zachowało się niewiele szeroko dostępnych pamiątek dokumentujących pierwsze trudne lata polickich pionierów. Pamiątek z lat budowy polskości na ziemi, która od wielu wieków nie była ojczyzną Polaków.
Był czas, gdy mowa polska powodowała sankcje władzy panującej na tym terenie. Zwycięzcy II wojny światowej przyznali Polsce ziemię, które od kilku wieków było poza obszarem naszego kraju. Od 1945 roku na tak zwanych ziemiach odzyskanych zaczęły osiedlać się polskie rodziny. Przybywały one z różnych stron kraju, a także z Europy. Wszyscy kierowali się nadzieją na zbudowanie sobie i swoim potomnym lepszej przyszłości. Przyszłości, z której będą dumni i która zapewni przyszłym pokoleniom
Było bardzo mało ludzi w Policach. Ulice były nieoświetlone, ciemne. Po ulicach chodziły patrole POP-u i milicji. Pierwszym zakładem pracy, jaki w Policach powstał, to było odgruzowanie i wyremontowanie stacji kolejowej. W naszym domu, gdzie mieszkałam, przy ulicy Wojska Polskiego 24, mieszkali sami kolejarze. Ulice się pomału rozrastały. Przy ulicy Wojska Polskiego była kaplarnia. Tam kilka ludzi pracowało. Każdy gdzie mógł w tych pierwszych bohaterskich latach tam się zatrudniał. Było ciężko, ale jakoś przetrwaliśmy do dziś.
Słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz, o, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, niebie światłem w smugie cienia, popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też.
Porozmawiać, przypomnieć Państwu zupełnie inną historię, bo wśród mieszkańców Polic, pionierów Polic, znaleźli się też w naszym gronie naszego miasta ludzie, którzy mieli wpływ na organizację życia dla dzieci. To byli naprawdę ludzie, którzy swój wolny cały czas poświęcili dzieciom. Mam tutaj na uwadze państwa Gryliczów. Pan Grylicz świętej pamięci był nadwornym lekarzem wszystkich rodzin.
Dyrektorem od niedawna, od września i właściwie dzisiaj jestem i wzruszona, i dumna. Wszystkie te uczucia są dla mnie bardzo ważne. Na tym terenie i młodzież, ta wspaniała młodzież, która przygotowała takie piękne słowa, tyle wartości.
Pewnie, że spotykamy się z różnymi przejawami zachowań, ale i w naszej szkole, i w każdej innej, jak w każdej innej szkole, mamy wiele wartościowych takich zachowań godnych naśladowania. Dzisiaj byliśmy tego świadkiem.